Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Hobox, a to jest FIFA czternaście Ultimate Team, droga do pierwszej ligi. Jak dobrze wiecie, w poprzednim odcinku zremisowaliśmy dwa mecze w dosyć pechowych okolicznościach, ale teraz czas pokazać, że możemy wygrywać, że trzeba wygrywać i zdobyć awans, a nawet mistrzostwo. Zanim przejdziemy do następnego meczu, pozwoliłem sobie stworzyć rezerwowy skład, niestety brązowych, samych brązowych zawodników, żeby tamten po prostu odpoczął. No to co? Zaczynamy! I mamy pi- pierwszego przeciwnika w pierwszym e, meczu. No dobrze, weźmy te stroje. I zaczynamy. Jaki będzie miał skład? Rating osiemdziesiąt i skład... Skład bez grania i zawodnik, który ma <laughs> białe tło. Ale dajemy, dajemy. Trzeba to wygrać. Przybliżyć się do mistrzostwa albo chociaż do awansu. Co to będzie? I świetnie broni ee, nasz bramkarz z, Ara- z Arabii Saudyjskiej. Liga dośrodkowuje na Karamana. Nie wygrał łuki. Higgins! Higgins! Broni jego bramkarz. Zdaje się fani. Dobry odbiór z naszej strony. Piłka zagrana do Karamana. Karaman! Karaman! I mamy bramkę! Kapitalne wykończenie Karamana. Zdaje się napastnik z Arabii Saudyjskiej. Świetnym strzałem popisał się w tej sytuacji. I mamy jeden do zera. I koniec pierwszej połowy. Nie działo się zbyt wiele, po kilka strzałów, dwa, trzy całe z obu stron. Ale na szczęście prowadzimy. Tym jednym celnym, kończącym strzałem udało się zdobyć prowadzenie. Zaczynamy drugą połowę. Zaczynamy! Trzeba dołożyć jeszcze jedną albo dwie bramki, żeby mieć spokojne prowadzenie, a nie nerwy do samego końca. To nie jest wskazane. Naprawdę trzeba byłoby strzelić bramkę, przynajmniej jedną. To naprawdę byłoby świetn-, świetna sytuacja. I teraz Karanowicz, Karanowicz, Karanowicz! Jest bramka! Jak on to strzelił? Karanowicz! Jest genialny w tym meczu. Drugi jego strzał sam na sam i druga bramka. Kapitalne wykończenie po raz kolejny. Zobaczmy to jeszcze raz. Bramkarz wyszedł, a on nad nim po raz kolejny w okienko. Świetne, kapitalne wykończenie. I świetnie broni nasz bramkarz.
Ale nasz przeciwnik ma rzut rożny. Wybić to, wybić to! Niestety tracimy bramkę. Rzut wol, rzut rożny i bramka głową. Niestety Varane wpisuje się na listę strzelców. Doszło. Świetne podanie do Karama. Karaman jest! Jest rzut wolny! Jest rzut wolny z bardzo dobrej odległości. Tylko niestety tutaj jest większy problem, bo nie ma go kto uderzać. Dobrze, spróbujemy Szeligą. Szeliga, wierzę w ciebie, Szeliga! Obok bramki. Obok bramki. Strzelić! Mamy piłkę. Świetnie broni po raz kolejny nasz bramkarz i spalony ma nasza piłka. Świetne rozegranie. I mamy koniec meczu. Wygrywamy dwa do jednego. Oj, przepraszam, to Karanowicz nie strzelił, nie strzelił dwóch bramek, tylko Karanowicz i Karaman. <laughs> Podobne nazwiska. Ale i tak mamy wygraną, bardzo się z tego cieszę. I mamy trzy punkty, a także czterysta czterdzieści dwie monety. Bardzo się z tego cieszę. No dobrze, zagraliśmy rezerwowym składem, to teraz zagramy tym, który będziemy budować od podstaw. Gurrieri wyleczył kontuzję, a także swoją karę odpauzował Donnarumma, ale nie będzie grał w tym meczu. Ale od dzisiaj na lewej pomocy będzie grał Caliguri z Wolfsburga. Świetny pomocnik, bardzo dobry dribbling, cztery gwiazdki sztuczek, naprawdę niesamowite strzały, naprawdę w realnym życiu kapitalne bramki z dystansu potrafi strzelać. Zobaczymy, jak będzie się spisywał w naszym zespole. No i mamy kolejnego przeciwnika. No to gramy. Zobaczymy, jaki będzie miał skład. Troszeczkę gorszy, też początkowy. Będzie ciekawie. No to zaczynamy. Czy uda nam się zdobyć dzisiaj komplet punktów? sześć w dwóch meczach. Zobaczymy. Co? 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 Co?
Co? Bell? Czemu on się nie rzucił? Salpingidis i mamy bramkę! Salpi strzela bramkę na jeden do jednego. Szybka odpowiedź. sześć minut później wyrównujemy. Świetne podanie i bramka. Salpingidis! I mamy... Nie ma bramki. Spalony! Aj! No było naprawdę bardzo. Salpingidis, kapitalna bomba. Strzał nie do obrony, ale niestety tylko w poprzeczkę. W rezultacie nie ma bramki. Dominguez. Dominguez. Dominguez! Ale bramka! Kapitalny strzał Domingueza, jak on to zrobił? Przepiękna bomba z dystansu i mamy dwa do jednego. Nie wierzę po prostu. Indywidualna akcja i taki strzał od poprzeczki, bramkarz bez szans. Stadie, bramka stadiony świata. Szybkiego Thompsona, Thompson, Thompson! Nie ma bramki i to był gwizdek kończący pierwszą połowę tego meczu. Jak na razie zaczynamy bardzo dobrze, bo wygrywamy dwa jeden po kapitalnym golu Domingueza i świetnym wykończeniu Salpingidisa. Mamy dwa do jednego. Zaczynamy tą drugą połowę i najlepiej by było, żebyśmy dołożyli może jeszcze jedną bramkę, może dwie. Salpingidis, Salpingidis, Caliguri! Nie ma bramki. I dobre podanie prostopadłe naszego przeciwnika. Świetnie broni sam na sam Bell. On jest dzisiaj w formie. Jeszcze Caliguri! Z tego strzału wyszedł strzał i mamy rzut wolny. No tutaj już mamy, mamy kogoś, żeby dobrze przymierzył. Zobaczymy, czy tym razem coś uda się z tego wynieść. Dominguez! Mamy trzy do jednego. On jest dzisiaj niesamowity. Kapitalna bomba rzutu wolnego. Bramkarz wpakował piłkę e, po tej interwencji do siatki i mamy trzy do jednego. Druga kapitalna bramka e, naszego złotego zawodnika. Zobaczmy jeszcze raz. Bardzo mocny strzał podkony i nieudana obrona. Będzie groźnie. Świetnie broni Bell. Jednak tracimy bramkę.
Ale naprawdę, no tutaj Bale już nie miał nic do powiedzenia. Po pierwszej interwencji leżał na y, murawie. Nie miał szans złożyć się do kolejnej obrony. Świetna piłka. Caliguri, Caliguri, Caliguri! Gol! Lolololol. Caliguri! Świetny strzał Niemca po długim słupku, tym razem e, udany. Po ziemi, celnie obok słupka i cztery do dwóch. Czyżby to było ostatnie wybicie? Tak, to jest ostatnie wybicie. Wygrywamy cztery do dwóch. Świetna e, gra naszego zespołu. E, naprawdę można było dzisiaj liczyć na, liczyć na e, Domingueza. E, także dobrze pokazał się z dobrej strony Salpingidis, a także Caliguri. E, naprawdę kolejna wygrana, e, bardzo cieszy. Dominguez, e, najlepsza ocena e, spośród zawodników. Należy mu się, należy. czterysta sześćdziesiąt dwie monety. To pozwala na e, kupienie kolejnego zawodnika. I mamy już osiem punktów e, w dziesiątej lidze. I w następnym odcinku okaże się, czy uda nam się awansować, e, czy uda nam się zdobyć mistrzostwo, czy niestety e, jeszcze musi, będziemy musieli poczekać na e, większe e, sukcesy. E, to by było wszystko na dzisiaj. E, ja się z wami żegnam i zapraszam do następnego odcinka. E, no to heja!